Cześć Wam, z tej strony Rafał Baran z szukając przygody kropka p l i dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek. Jedziemy na działkę do Walencji, a w zasadzie ja już jestem na działce Walencji, ale pokażę Wam nowość, to co się dzieje właśnie teraz. Zaczynamy. W jednym z ostatnich odcinków mówiłem Wam o tym, że na naszej działce pierwsze co musimy zrobić, no to zrobić ogrodzenie. I zrobiliśmy mniej więcej jakiś kosztorys, dowiedziałem się, ile mniej więcej będzie kosztowało. I wczoraj wieczorem podjęliśmy, <laughs> wieczorem, wieczorem dosłownie, podjęliśmy decyzję z Christine, że dobra, ona pojedzie rano w sobotę do Walencji i zrobi zamówienie na materiał. No i po prostu będziemy robić to ogrodzenie. Zaraz wam wyjaśnię dlaczego. Okazało się, że ja przyjechałem tutaj parę godzin później. No i zobaczcie, co już się dzieje. Ogrodzenie powstaje. Zaraz wam wyjaśnię konstrukcję tego, ale na początek wyjaśnię wam, dlaczego robimy akurat tutaj ogrodzenie, a nie w innej stronie. Mniej więcej chodzi o to, że zobaczcie, tak jak wam tłumaczyłem, tutaj będzie droga robiona w przyszłości, znaczy w przyszłości, tak naprawdę już ją zaczęli robić powoli, ale chodzi o to, żeby odgrodzić się właśnie od tej drogi. Bo na Filipinach no jest to tak zrobione ciekawie, że jeżeli by zaczęli tutaj robić drogę, no to najprawdopodobniej zrobiliby ją bardziej na naszej działce niż na działce konkurencji czy sąsiada po drugiej stronie. Tak jak widzicie, sąsiad tutaj tak samo zrobił ogrodzenie i to też robił w zeszłym tygodniu. Właśnie dlatego, że jak zaczną tutaj robić drogę, żeby było dokładnie te sześć metrów i tutaj, żebyśmy postawili ogrodzenie. Nie czekaliśmy długo, Christine zaczęła od razu działać, w zasadzie zamówiła cały materiał, który jest potrzebny i robimy ogrodzenie. Nasza działka, przypominam wam, jest tak naprawdę tylko i wyłącznie od, chyba odtąd dokładnie, do gdzieś tam, tam gdzie się kończy rolka. Jakoś tak, chyba do tego miejsca. Natomiast jeżeli już kupowaliśmy materiał, to powiedzieliśmy z Christine, że założymy trochę więcej pieniędzy i inaczej, ten materiał, który mielibyśmy przeznaczyć, żeby zrobić teraz tam, właśnie w tamtą stronę, odgrodzić się od, od rodzeństwa, no to jednak zrobimy tak, żeby na razie te wszystkie działki, które są tutaj właśnie rodzeństwa, odgrodzić od drogi. No i dlatego, powiedzmy powiedzieć, my jesteśmy jakby tym inwestorem, który inwestuje pieniądze, a rodzina Christine już załatwia tutaj to, kto to zrobi i jak to zrobi. No ale tak jak pokazuję wam, nie trzeba było długo czekać, bo w zasadzie tego samego dnia, jak tylko materiał przyjechał, a materiał przyjechał dwadzieścia minut po tym, jak Christine go, za-, go zamówiła, zaczęli kopać doły i postawili pierwsze posty, <clears throat> pierwsze słupy. Tutaj tak naprawdę ten jeszcze, słuchajcie, ten kawałek i tam do końca tego, tam gdzie się zaczynają palmy, to dalej jest tutaj jeszcze działka e, cioci Christine. I najprawdopodobniej będziemy chcieli zrobić tak, żeby właśnie tutaj te posty, te słupy dalej tak naprawdę mm, postawić. Tak jak widzicie, chyba zresztą nawet jest linka tutaj puszczona. Żyłka. Tak, ona gdzieś tam idzie. Ja nie wiem, gdzie tam dokładnie, jak to, to ma wyglądać. Natomiast to chcemy dalej zrobić. Też zwróćcie uwagę, stara działka Tak naprawdę i ogrodzenie jej było tam. Czyli w tym momencie, jeżeli byśmy tego nie zrobili, to najprawdopodobniej stracilibyśmy naprawdę kilka metrów, kilka dobrych metrów działki. Więc lepiej to teraz zrobić i się nie martwić później. No dobra, ale zapytać się, jak to mniej więcej wygląda. No słuchajcie, konstrukcja jest bardzo prosta. Takie słupy kupuje się, te mają bodajże chyba dwa i pół metra wysokości, o ile się nie, nie mylę. One są wkopane na jakieś pięćdziesiąt centymetrów. Nie wiem, na ile wkopywali je, ale tyle, co tak mniej więcej teraz patrzę, to tak mi się wydaje, że to jest pięćdziesiąt centymetrów wkopane. Te jeszcze oczywiście nie są, e, e, nie są jeszcze osadzone dobrze. E, poza tym tak naprawdę to nie ma tutaj żadnej innej konstrukcji. Jest po prostu tylko i wyłącznie zasypywane to ziemią i kamieniami, żeby to się ubiło. No i poza tym one stoją naprawdę dosyć stabilnie. Zresztą słuchajcie, to też nie ma być ogrodzenie, które tak naprawdę będzie na nie wiadomo ile lat. Na razie to ma być takie tymczasowe, żeby po prostu tylko się odgrodzić. Zaraz wam podam kosztorys. Dodatkowo na to, tak jak widzicie, idzie siatka, którą też się kupuje w rulonach. To jest chyba ze stali jakieś, nie wiem, no zwykła stal, raczej nie, nie powiem, żeby to było drogie. Zresztą, tak jak mówię, zaraz się dowiem dokładnie od Krystyny, co kosztowało. To wam powiem dokładnie. No i oczywiście ona jest przywiązywana do tego, więc, e, więc tak naprawdę takie ogrodzenie, jeżeli by było czterech, pięciu pracowników, to oni by to zrobili, podejrzewam, w jeden dzień, bez żadnego problemu. A przypominam wam o tym, że taka, taki pracownik, żeby, którego można wynająć na dzień, oczywiście dać mu jeszcze jakiś obiad do tego, to jest trzysta, czterysta, czasami maksymalnie za specjalistę pięćset peso, czyli jakieś trzydzieści pięć złotych, a minimalnie nawet dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych. I to spokojnie możecie znaleźć pracownika w tej cenie. To, na co czekaliście, mam tutaj przed sobą rachunek za cały ten materiał, który został dzisiaj kupiony. I przykładowo taki słup betonowy, żelbetowy, bo to tam w środku też są pręty stalowe, kosztuje trzysta dwadzieścia pięć peso. Czyli to jest jakieś dwadzieścia, dwadzieścia sześć złotych za taki słup. Ten, ta siatka kosztuje, słuchajcie, tysiąc trzysta pięćdziesiąt peso za, kurde, nie wiem ile, ale to będzie przynajmniej z dwadzieścia pięć metrów, tak mi się wydaje. Ciężko powiedzieć. Ona cztery takie kupiła, tutaj jeszcze trzy leżą. Nie wiem, czy tutaj jest podane, e, jaka to jest długość. Niestety, słuchajcie, jak to jest na Filipinach, oni do takich małych detali, jak na przykład długość tej siatki, nie przywiązują uwagi. Po prostu nie wiem, jak oni to obliczają, kupują zawsze na zapas. No, ale słuchajcie, i dodatkowo jeszcze został kupiony ten, ten drut do wiązania tego ogrodzenia, ale to jest, to jest jakiś tam detal. Najważniejsza oczywiście jest ta siatka, czyli jakieś sto dziesięć złotych za, tak jak widzicie, tam jest jeszcze No podejrzewam, że to nawet więcej niż dwadzieścia pięć metrów. Może. Nie wiem, nie wiem dok- dokładnie. E, tysiąc sto złotych za to, no za posty to jest, e, czyli słupy dwadzieścia parę złotych, więc w sumie za całe to ogrodzenie, a jeszcze tak naprawdę to zostanie dorobione tam do końca i tutaj jeszcze zostanie jeden zrobiony i w tą stronę będzie szło kawałek. Wyszło nas jakieś tysiąc sto złotych, tysiąc dwieście złotych. Także nie jest jakoś tam tragicznie. E, a cieszę się, że to tak naprawdę zostało zrobione. Tak jak widzicie, no linia jest jakaś wytyczona. Tam oczywiście tamte muszą być jeszcze e, umocowane, ale tak to mniej więcej wygląda. I słuchajcie, też mam dla was dobrą wiadomość, bo raportu z Filipin ostatnio nie było, ale z tego, co wczoraj przeczytałem, to okazuje się, że Filipiny no nie do końca się otwierają od pierwszego maja, ale otwierają się znowu na obcokrajowców. To znaczy, że jeżeli wizę dostaniecie wcześniej, czyli będziecie mieli wizę na Filipiny z kraju, z którego wylatujecie, to możecie wlecieć na, Fil- na Filipiny. Te wizy są na razie wydawane tylko i wyłącznie dla członków rodziny, dla osób z jakimś biznesem, z innymi takimi jakimiś dobrymi powodami, żeby przylecieć na Filipiny, ale jest to naprawdę dobry krok w tym kierunku, żeby Filipiny się otworzyły. Mam nadzieję, że za niedługo będę mógł wam powiedzieć tą najlepszą informację po prostu, że turyści w końcu mogą przyjeżdżać na Filipiny. Na razie jeszcze tak nie ma. I co też jeszcze wiem, to tam jest, to słuchajcie, to trzeba już na stronie imigracyjnej przeczytać dokładnie, ale jest tam jakaś taka wzmianka, że przez wszystkie kraje są odblokowane, znaczy z wszystkich krajów ludzie mogą przyjechać, natomiast tylko z wykluczeniem tych krajów, które akurat sobie w tym momencie nie radzą jeszcze z, dokładnie, no wiecie, z pandemią, e, czyli na przykład tam chyba Indie są wyłączone i jakieś jeszcze inne kraje, ale nie jestem teraz do końca pewien, ale chciałbym po prostu o tym powiedzieć. Na stronie imigracyjnej Biura Imigracyjnego Filipin na pewno dowiecie się dokładnych informacji. A ja idę zobaczyć, co oni tam gotują dzisiaj.
Ang Diyos.
Co?
Ni bra bra? Ang Diyos bra bra bra.
Beautiful eyes.
Tubang te ba? Tubang kante ba?
Emi, high five.
Ah, bag Christian yung suksok.
High five. Okej. Rysujesz sobie?
Butang mo kang butang.
Mahulog tino.
A słuchajcie, no i chcę wam jeszcze pokazać, co dzisiaj jest na obiad. Kałamarnica, tak? Squid to się nazywa. Ugotowana z warzywami. Co też jest, słuchajcie, ciekawe. Akurat robiliśmy coś tam przy płocie i przejeżdżał koleś po prostu na motorze i miał kałamarnicę, sprzedawał. No i więc po prostu kupiliśmy kilogram, to jest chyba kilogram, za jakieś dwanaście złotych. I zaraz spróbujemy. Znaczy, no ja już spróbowałem to wiele razy, ale to jest całkiem niezłe. Jeżeli jest dobrze przyprawione, to naprawdę fajnie smakuje. Ale zaraz sobie nałożę i zobaczycie. No słuchajcie, to więc kałamarnica, czyli squid.
No.
Taka gumiasta, ale całkiem niezła.
No, sila guard.
Co?
Kayon.
Suid pud siya.
It's good. It's good.
I made that one.
Yeah, I'm sure you made it. You don't know how to cook, Christine.
Sige na, sige na. Kit, dil dil.
Manako eat.
Sige na, Mar.
Diet. Hmm? Kani kon mas good.
Gumiasta. Taka trochę na, na, na kwaśno.
Sige na, sige na. Ha?
Ale jak będziecie na Filipinach, musicie spróbować.
Kay ka it kay.
Skoro jesteśmy jeszcze na działce, to mogę wam pokazać coś też ciekawego. Niestety nie nagrałem tego momentu, kiedy akurat drzewo było ścinane, ale tutaj brat Christine przed chwilą, no czy to było pół godziny temu, ścinał właśnie to drzewo. To było jedno wielkie drzewo tutaj stało na jego działce. On tą działkę tak chce troszeczkę uporządkować. Tak jak widzicie, tam jest nasza działka, a tutaj jest jego działka. Ale zobaczcie sobie, jakie ogromne drzewo. Sporo drewna z tego będzie. Nie wiem, ile to miało lat. Zresztą ciężko powiedzieć. Też nie wiem, co to dokładnie jest za gatunek, ale zobaczcie. Było takie normalnie ogromne. Tam są jeszcze całe, mm, całe te kawałki. Już zostały pocięte na mniejsze, ale zwalili to w tamtą stronę. Dosłownie padło. Tutaj stało. Tak jako ciekawostka. No a tutaj oczywiście bambusy dalej rosną. I ta część bambusów to jest też należy do rodziny Christine, a ta to nie wiem, bo to już chyba jest osobna działka. No ale tak jakby, tak jak widzicie, tutaj jest nawet jeszcze więcej. Było tych bambusów y, tutaj tak naprawdę dużo, dużo więcej, ale oni to uporządkowali. Zresztą tutaj te bambusy były połączone, ale teraz tutaj, tak jak wiecie, że będzie tutaj droga, dlatego musieli to po prostu sprzątnąć. Ale i tak dalej fajnie to wygląda, ponieważ przejeżdża się pomiędzy takimi, powiedzmy, gąszczem bambusów. Ten bambus oczywiście, który oni wycinali, no to oni później zużyli na jakąś budowę, na jakieś zadaszenia, na jakieś elementy domu i tak dalej, i tak dalej. Ten bambus zawsze jest wykorzystywany. To drzewo, to drewno, które tutaj widzicie, to nie wiem, czy będzie wykorzystane do czegoś, chociaż coś on mówił o jakichś stolikach, jakichś krzesłach, więc może to po prostu wykorzysta w ten sposób. Sam jestem ciekawy. Chociaż pociął to na razie na takie mniejsze kawałki, no ale zobaczymy, co będzie z tego później. Dzisiaj już mamy niedzielę, w sobotę więcej już niestety nie nagrywałem, no bo chciałem też ten czas spędzić z rodziną, co jest oczywiście zrozumiałe. Dzisiaj rano w niedzielę też pojechaliśmy na naszą działkę, ale byliśmy tam tylko dosłownie przez dziesięć piętnaście minut. Chcieliśmy zobaczyć, ile pracownicy wczoraj skończyli tam robić i w zasadzie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent ogrodzenia już jest gotowe. Ja oczywiście pokażę wam to w następnym odcinku, jak tam będziemy, już jak będzie gotowe wszystko i wyjaśnię wam, co będziemy robić dalej na działce, bo to też jest interesujące. Ale nie o tym chciałem do was powiedzieć. Słuchajcie, wyszedł ciekawy temat, który będę pewnie mógł normalnie nagrać dla was, bo okazało się, znaczy ja już to wiedziałem od jakiegoś czasu, ale o tym nic chyba nie mówiłem wcześniej. Mój paszport y, jest jeszcze ważny przez parę miesięcy. Więc muszę go oczywiście jakoś przedłużyć na kolejne dziesięć lat. I teraz pytanie jest, jak to można zrobić na Filipinach? Ja już się z tego, co się dowiedziałem, co też jest troszeczkę dla mnie bardzo dziwną sytuacją, ponieważ ze, ze względu na to, że podróżowanie jest tak bardzo utrudnione w tym momencie, większość ambasad różnych innych krajów wprowadziła możliwość przedłużenia ważności paszportu yy, za pomocą wysłania po prostu tego paszportu do Manili, na przykład ambasada Stanów Zjednoczonych, ambasada Wielkiej Brytanii, co też wiem na pewno, i też inne, inne kraje. Niestety polska ambasada, no ale to oczywiście nie jest wina polskiej ambasady w Manili, tylko ogólnie polskie prawo tego zabrania. Więc jeżeli ja chcę przedłużyć paszport w tym momencie na kolejne dziesięć lat, czyli wyrobić nowy paszport, albo przedłużyć ten, potrzebuję lecieć do Manili. Tak jak wam mówiłem, podróżowanie w tym momencie jest bardzo utrudnione, więc jutro w poniedziałek zbieram się z samego rana i będę starał się dowiedzieć w ogóle, jaka jest procedura, żeby można było polecieć do Manili, czy muszę mieć jakieś potwierdzenie, czy muszę mieć robione jakieś testy, czy muszę mieć inne w ogóle jakieś bukowanie hoteli i tak dalej, i tak dalej, żeby po prostu polecieć do Manili na kilka dni. Plus jest taki, że nie muszę tam czekać tego okresu, kiedy paszport zostanie mi wydany, bo z tego co wiem, paszport może zostać wydany już e, dokładnie wysłany tak naprawdę do mnie. Więc ja po prostu mogę wrócić z Manili, a oni już odeślą mi nowy paszport do mnie. Co jest dobrym akurat rozwiązaniem, bo gdyby nie to, to pewnie w Manili bym musiał spędzić dwa tygodnie, a tego tak naprawdę za bardzo nie chcę. Kolejny temat, który od razu też ruszy zaraz po tym, jak otrzymam paszport, to jest, słuchajcie, jak się wyrabia wizę małżeńską na Filipinach. Bo tak jak wam wspomniałem już kilkukrotnie, sytuacja na ten temat jest bardzo skomplikowana, przez to, że teoretycznie Polska nie ma podpisanej umowy z Filipinami o takiej wizie małżeńskiej i nawet ambasada twierdzi, że czegoś takiego teoretycznie nie można zrobić, natomiast ja wiem, że takie wizy są wydawane. Więc przejdziemy całą procedurę załatwiania tego, pokażę wam, jakie dokumenty są potrzebne, co trzeba zrobić, co, czego nie można zrobić i tak dalej, i tak dalej. Proces wydawania tej wizy podobno trwa pięć miesięcy, ale oczywiście jeżeli ja już zaaplikuję o to, zapłacę te pieniądze, a to też nie jest, słuchajcie, tania sprawa, no to to już będzie procesowane i pewnie chyba po pięciu czy sześciu miesiącach dopiero otrzymam tą wizę. Chcę to zrobić z kilku powodów. Będę wam to oczywiście wyjaśniał wszystko w innym filmiku, ale najważniejsze powody to takie, że nie wiadomo, ile będziemy musieli znowu zostać na Filipinach dłużej, bo nie wiadomo, kiedy to się odblokuje, kiedy będziemy mogli w ogóle polecieć do Polski. I kolejna sprawa to to, że po prostu wtedy będę mógł wylatywać i wlatywać samodzielnie tak samo na Filipiny. Jeżeli na przykład dalej będzie taka ograniczenia w podróżowaniu, że na przykład nie będę mógł wlecieć na Filipiny, tylko będę mógł wlecieć z moją żoną, to jeżeli będę już miał taką wizę, to wtedy mogę sam polecieć do Polski albo gdzieś za granicę i wlecieć samodzielnie. To wam wszystko wyjaśnię w kolejnym filmiku.
No i słuchajcie, tym będę się już z wami żegnał. Nie chcę przedłużać tego filmika, też nie chcę go naciągać tak, żeby nie wiadomo jak długi był. Ostatnie filmiki, które wrzucałem, to były naprawdę chyba trzydziestominutowe. Wiem, że podobało wam się to, ale część ludzi oczywiście narzekała, że są za długie, że mogły być krótsze, więc tym razem będzie krócej, ale obiecuję, że będzie częściej, ponieważ dużo teraz nowych rzeczy się będzie działo dla nas, dlatego chcę to nagrać, chcę wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Ja dziękuję za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!